Witam was na naszym kanale. Dzisiaj pokażę wam moje owieczki. <laughs> Tak sobie wchodzę, patrzę. A tutaj zamiast dronów dziewięć owieczek z tęczą na dupie. No ale bije normalnie. Więc wytyfy, nie? A tu chodzi o to, że jest Prima Aprilis. <laughs> Pierwszy raz widzę, że Big Point też potrafi żartować. Owieczki, łączcie się! Pszu. Uwaga, szwadron owieczek atakuje. No, to chciałem wam pokazać. Trzymajcie się.